Cześć, Kamil z tej strony, witam Was bardzo serdecznie. Możecie być trochę zdziwieni, ponieważ wyglądam zupełnie inaczej niż zazwyczaj, ale nie przejmujcie się, wyjaśnimy to sobie później. Chciałem Wam dzisiaj opowiedzieć o tym, że jeżeli potrzebujecie z tytułu prowadzonej przez siebie działalności, z tytułu wykonywanej przez siebie pracy robić od czasu do czasu zdjęcia wnętrz, to można trzymać się kilku prostych zasad, dzięki którym te zdjęcia będą lepsze, dzięki którym da się je po prostu lepiej wykorzystać i będą miały one większą wartość w Waszej pracy. I na początek chciałbym Wam wspomnieć o takim aparacie, który właściwie każdy z nas ma przy sobie. Ten aparat znajduje się w telefonie. Każdy z dzisiaj właściwie ma telefon, który ma zupełnie przyzwoity aparat w sobie i tym aparatem da się zrobić przyzwoite zdjęcia. Oczywiście, jeżeli będziemy potrzebowali zdjęć na poziomie profesjonalnym, są inne rozwiązania, lepsze, wspomnimy o tym, ale już tym aparatem w telefonie da się zrobić zdjęcie na tyle przyzwoite, że będzie całkowicie użyteczne. Na co najbardziej powinniśmy zwrócić uwagę? Jedną z najważniejszych kwestii, na którą powinniśmy zwrócić szczególną uwagę podczas robienia zdjęć, jest zachowanie odpowiedniej geometrii tych linii, które widzimy na zdjęciu. Mówię o tych liniach, które są w rogach, które się zbiegają. Jest to kwestia ustawienia aparatu, czy też w tym wypadku telefonu względem fotografowanego obiektu. Jeżeli będziemy mieli aparat przekrzywiony w którąś ze stron, na przykład jeżeli będziemy robić zdjęcie lekko z góry, zwróćcie uwagę, że ta geometria się zaburza, wygląda to nienaturalnie. Jeżeli zrobimy to w drugą stronę, no, sprawa ma się podobnie. Tak więc utrzymanie odpowiedniej geometrii, czyli ustawienie aparatu względem fotografowanego obiektu jest bardzo ważne i musimy to zrobić we wszystkich płaszczyznach, czyli nie może być aparat przesunięty ani pod skosem do góry, ani pod skosem w dół, ani też nie powinien być w lewo, ani w prawo, ani w żadną ze stron. Czyli trzymamy po prostu najlepiej całkowicie prostopadle względem fotografowanego obiektu. Teraz musimy troszeczkę tutaj wyrównać. Można sobie włączyć czasami jakieś pomoce typu linie pomocnicze, ale powiedzmy, że nie mamy takiej pomocy. Możemy wtedy korzystać po prostu z ramki, z obramowania naszego telefonu, który też stanowi taką naturalną linię tutaj i możemy sobie bardzo dokładnie się przyjrzeć, czy te linie są równe, czy nie. I teraz widzicie, że gdy próbuję to ustawić, to wcale nie jest takie proste. Aparat zachowuje się różnie, aparat ma swoją automatykę najczęściej włączoną, która czasami pomaga, czasami przeszkadza w robieniu zdjęć, w zależności od sytuacji. I w tej konkretnej sytuacji za bardzo nie pomaga, jak widzicie. Można sobie troszeczkę z tym poradzić. Trzeba pracować nad tym, żeby mieć stabilne ręce. Można wykorzystać to, że ustawiając punkt ekspozycji, punkt ostrzenia na ten obszar, który nie chcemy, żeby go nie było widać, który jest ważny dla nas, żeby go było widać, może tak to ujmę. Wtedy uzyskujemy taką ekspozycję, która nam pozwoli zamieścić, zawrzeć jakby w tym zdjęciu to, co jest w nim najbardziej istotne, to, co chcemy zobaczyć. Zwróćcie uwagę jednak, że w tym momencie obraz jakby za oknami jest po prostu prześwietlony. I tak będzie. Tak będzie właściwie za każdym razem, gdy ustawimy jakikolwiek aparat. W przypadku stosowania rozwiązań zawodowych, profesjonalnych można sobie z tym poradzić. Można zrobić tak, żeby ten obszar za oknem czy za drzwiami nie był prześwietlony, ale to o tym może później. W tej chwili najważniejsze jest dla nas wnętrze, a więc będziemy ustawiać ekspozycję na wnętrze. Jeżeli chcielibyśmy zrobić zdjęcie całej tej ściany, musimy się troszeczkę cofnąć. Na tyle, na ile pozwala nam opanowanie naszych rąk, naszych dłoni. Ustawiamy sobie aparat tak, żeby to było mniej więcej równo. Jak widzicie, wcale nie jest to takie proste. I robimy zdjęcie. Warto jest zrobić kilka wersji takiego zdjęcia. Poprawić to na tyle, na ile tylko się da. No i potem wybierzemy sobie po prostu najlepsze z nich. Drugą możliwością, jeżeli zależy nam na bardziej szczegółowym przedstawieniu danego obszaru, szczególnie wtedy, kiedy nie możemy odpowiednio daleko odejść, szczególnie wtedy, kiedy po prostu ograniczenia sprzętowe i ograniczenia przestrzeni nie pozwalają nam objąć obiektywem całego obszaru, który chcemy sfotografować, to wtedy możemy się posłużyć nieco inną sztuczką. Jesteśmy teraz w pomieszczeniu, które jest zbyt małe, żeby się wystarczająco cofnąć. Ogranicza nas po prostu ściana. Ale wystarczająco cofnąć, żeby obiektyw był w stanie objąć całą przestrzeń, którą jesteśmy w stanie fotografować. I wtedy możemy sobie poradzić w następujący sposób, jeżeli zależy nam na zachowaniu geometrii. Zwróćcie uwagę, w tej chwili, jeżeli chcemy złapać całą tą ścianę, zupełnie nie jest to możliwe. Jest obcięta albo od dołu, albo od góry. Możemy się ratować w ten sposób, że ustawimy telefon tak. To i tak nie jest dokładnie to, co byśmy chcieli uzyskać, no ale w tym momencie chyba już nic lepiej tutaj nie zrobimy. I to, co możemy zrobić w takim wypadku, to starać się złapać kilka zdjęć, które potem zestawimy w jedną całość. To jest trudne zadanie, jeżeli mamy to robić telefonem i trzeba mieć też pewne umiejętności, przynajmniej podstawowe z obsługi programów graficznych, w których potem chcielibyśmy te zdjęcia ze sobą skleić. I tak naprawdę, żeby to naprawdę dobrze wyszło, musimy tutaj trzymać ogromną precyzję, jeżeli chodzi o trzymanie odległości, sposobu ustawienia obiektywu i całego aparatu względem fotografowanego obiektu. I muszę Wam powiedzieć, że przy użyciu telefonu jest to niezwykle trudne, ale możemy popróbować, może czasami będzie to jedyne wyjście. A więc co robimy? Dzielimy sobie po prostu fotografowaną przestrzeń w głowie na kilka segmentów. Zazwyczaj wystarczą 3 segmenty. Ustawiamy się prostopadle i zachowujemy wszystkie reguły, o których mówiliśmy wcześniej, że staramy się trzymać odpowiednią geometrię i robimy sobie jedno zdjęcie.
Zapamiętujemy dokładnie, jak trzymaliśmy aparat i przesuwamy się po prostu w ten sposób w jakieś inne miejsce. Tutaj, tak żeby się mniej więcej pokryło. Myślę, że tutaj będzie dobrze. Na tyle podobnie, na ile jest to tylko możliwe, jeżeli chodzi o ustawienie aparatu, obiektywu, telefonu względem fotografowanej ściany. Robimy kolejne zdjęcie. I powtarzamy ten proces. Chcemy tutaj zobaczyć też wyjście. Przesuwamy się tu. I na ile jest to tylko możliwe, znowu przy maksymalnie identycznych ustawieniach robimy kolejne zdjęcie. Później musimy te zdjęcia sobie zestawić w całość w programie graficznym. To już jest osobna sprawa, to już jest trochę bardziej zaawansowana kwestia, ale jeżeli nie mamy innego wyjścia, no to nie mamy innego wyjścia i po prostu jest to jedna z wersji, którą można wykorzystać. Pewną pomocą do złożenia później w jedną całość tych kilku zdjęć, powiedzmy trzech, które zrobiliśmy, może być dla nas nagranie takiego krótkiego filmiku, w którym sobie robimy po prostu panoramę. Włączamy sobie tutaj w tryb wideo i nagrywamy sobie taką panoramę, która obejmuje wszystko to, co chcemy sobie sfotografować, czy właściwie złożyć w jedną fotografię z tych zdjęć, które zrobiliśmy wcześniej. No i dzięki temu mamy na czym się oprzeć. Jest to po prostu taka pomoc dla nas. W tym momencie to, że zrobiliśmy to z takiego kąta, to nie ma większego znaczenia. Połapiemy się, o co w tym wszystkim chodzi. Chciałbym jeszcze podkreślić pewną ważną rzecz, o której już chyba wspomniałem, ale jeżeli nie, to powiem teraz. Zawsze róbmy więcej zdjęć niż potrzebujemy. To, że zrobiliśmy kilka zdjęć, z których jesteśmy zadowoleni, to wcale nie znaczy, że będziemy z nich zadowoleni w momencie, gdy je otworzymy w domu na komputerze. Czasami nie widzimy, że obiektyw na przykład nie wyostrzył tak, jak powinien. Czasami nie widzimy tutaj oczami na bieżąco, że jakaś geometria jednak nie została zachowana. Po prostu nasze oczy czasami nas oszukują, czasami zwyczajnie coś przegapimy, a więc róbmy dodatkowe zdjęcia zapasowe, żeby było z czego wybierać. Czasami też trudno jest nam bardzo ocenić w obiektywie, czy to zdjęcie jest takie dokładnie proste i właściwe, jak powinno być, czy też jest trochę bardziej krzywe. No to zróbmy kilka zdjęć takich, które uważamy, że mogą być alternatywne dla niego, ale też dobre. Zawsze lepiej mieć z czegoś móc wybrać, niż nie móc wybrać. Dlaczego jest istotne, żeby trzymać się tych zasad, żeby trzymać tą geometrię taką, jaką faktycznie jest, żeby jej nie zaburzać poprzez niewłaściwe ustawienie aparatu czy obiektywu? Otóż na przykład, jeżeli sobie fotografujemy ścianę, włączę aparat jeszcze raz, podejdźmy do ściany.
I zrobimy to zdjęcie poprawne, nie zaburzymy geometrii. Dokładnie się przyłożymy do tego, żeby ta cegła wyglądała na zdjęciu faktycznie tak, jak ona wygląda w rzeczywistości, gdy patrzymy na nią naszymi oczami. No widzicie, że to nie jest łatwe, <laughs> jeszcze raz, że trzeba się do tego naprawdę przyłożyć. Jeżeli zachowamy wszystkie te reguły, o których mówiłem wcześniej i zrobimy to dobrze, a to nie było dobrze, a tu musimy zrobić jeszcze jedno zdjęcie, widzicie? To jest jakby w praktyce to, o czym mówiłem wcześniej. Coś tu jest nie tak, coś tu jest krzywo. To wcale nie jest takie proste, żeby to złapać. W każdym razie, jeżeli dobrze się do tego przyłożymy, jaki z tego może być zysk? Gdy wrzucimy sobie takie zdjęcie prawidłowo zrobione, gdzie mamy dobrze odwzorowaną cegłę i znamy jej wymiary, to w programie do projektowania w rodzaju CAD możemy sobie potem z tego jednego elementu, powielając go, stworzyć na przykład całą ścianę bądź cały fragment, którego nie mieliśmy z jakichś innych powodów. A więc jest to taki dodatkowy zysk z tego, że trzymamy się właśnie zasad, o których wspomniałem wcześniej. Jeżeli jednak chcemy pójść o krok dalej, jeżeli chodzi o jakość naszych zdjęć i to, co robimy telefonem, nam nie wystarcza, albo jest to po prostu zbyt niewygodne, jak widzieliście, bo telefon tak naprawdę nie służy do robienia zdjęć. Telefon służy do komunikowania się. Do robienia zdjęć służą aparaty fotograficzne i głównym powodem nie jest tak naprawdę jakość, dlatego że sensory w tych aparatach często są już zupełnie przyzwoite, ale przede wszystkim chodzi o wygodę, o ergonomię oraz o możliwości optyczne, które dają nam aparaty, a które prawdopodobnie nie będą osiągalne, być może nawet nigdy, w telefonach, które są po prostu telefonami, a nie aparatami. Robienie zdjęć jest funkcją dodatkową telefonu, a nie główną. Musimy o tym pamiętać. A więc jeżeli chcemy pójść krok dalej, to możemy wykorzystać aparat fotograficzny, czyli urządzenie stworzone specjalnie w celu robienia zdjęć. Na rynku dostępnych jest bardzo dużo, bardzo różnych aparatów. Tutaj mam przykład z takiej dość jeszcze przystępnej półki cenowej. Aparat tego rodzaju kosztuje około 1000 zł w zależności od modelu, w zależności od producenta. To jest aparat typu zoom, który działa zarówno w pełnej automatyce, ale ma też możliwość ustawień manualnych. I powiem Wam, że ta możliwość działania w trybie manualnym, to literka M mówi o tym, że możemy mieć pełen wpływ na wszystkie ustawienia tego aparatu, jest tym, co daje ogromną przewagę, jeżeli chodzi o telefony. Tu muszę nadmienić, że w wielu telefonach w tej chwili też można sobie włączyć ustawienie manualne, niemniej ich obsługa jest dużo trudniejsza ze względu na to, że mamy wszystko dotykowo na tym ekraniku. Nie jest to po prostu wygodne. I chyba też nawet nie każdy aparat to ma, ale mój na przykład ma. Nie, aparat w telefonie. Niemniej, jeżeli ja potrzebuję robić zdjęcia, zajmuję się zawodowo fotografowaniem, to się muszę Wam do czegoś przyznać. Nie nazywam się Kamil, nazywam się Przemysław Igiel, jestem fotografem, robię też różne inne rzeczy, ale dzisiaj powiedzmy, że jestem fotografem.
Jeżeli ja zajmuję się fotografią wnętrz, korzystam wyłącznie z aparatu, nie takiego. Korzystam z innego aparatu, ale do tego dojdziemy. Niemniej taki aparat jest już wystarczający w zupełności do tego, żeby pójść o krok lub dwa dalej, jeżeli chodzi o jakość zdjęć, które chcemy zrobić. Jak wspomniałem wcześniej, ustawienia manualne są tutaj kluczowe. To tak jeszcze dla przypomnienia. Co nam to daje? Daje nam to to, że nie musimy polegać na pewnej kapryśności, czy też nie musimy się martwić pewną kapryśnością trybów automatycznych. One czasami nam pomagają, ale czasami nam przeszkadzają. Tutaj mamy pełną kontrolę nad tak zwaną ekspozycją, czyli poprawnym albo właściwym dla danej sytuacji naświetleniem zdjęcia. Wcześniej być może widzieliście taką sytuację, że to naświetlenie się zmieniało. Jeżeli sobie ustawiliśmy aparat tak, żeby była widoczna ściana, to to, co za oknem, było prześwietlone. Jeżeli sobie ustawiliśmy aparat tak zwykłym ruchem, w taki sposób, żeby dobrze było widoczne to, co jest za oknem, to było za ciemno. I żeby tego uniknąć, żeby uniknąć takiego skakania, w trybie automatycznym właśnie jest nam potrzebny tryb manualny. Żeby korzystać z trybu manualnego swobodnie, to musimy mieć pewną podstawową wiedzę na temat fotografii, a konkretniej na temat tak zwanego trójkąta ekspozycji. Składa się on z takich trzech elementów, dlatego mówi się o tym, że to jest trójkąt. Trzech elementów, które wpływają po prostu na ilość światła, które łapie aparat. Są to dwa elementy mechaniczne związane z budową obiektywu oraz aparatu, jeden elektroniczny. I tym elektronicznym jest po prostu sensor, czyli matryca, czyli element światłoczuły, do którego dociera światło, które wpada przez obiektyw, a następnie przez migawkę. Te wszystkie elementy właśnie możemy sobie sterować ręcznie. Domyślnie mamy włączony na pokrętle w trybie manualnym, mamy włączone sterowanie przysłoną. Przysłona jest określana przez parametr F. Maksymalnie otwartą przysłonę tutaj przy takim obiektywie mamy jako 3,4, to jest parametr przysłony właśnie, który mówi o tak zwanym maksymalnym otworze względnym, ale to już nie będziemy wnikać, co to takiego jest. I gdy mamy otworzony na minimalną wartość numeryczną, to oznacza, że jest ona najbardziej otwarta i przez obiektyw wpływa tyle światła, ile tylko może wpływać. Jeżeli będziemy ją przymykać, tego światła będzie coraz mniej i jak widzicie, obraz nam się po prostu ściemnia. I teraz mamy do czynienia z tym, o czym mówiłem wcześniej, czyli jeżeli zaczynamy widzieć już w miarę dobrze to, co się dzieje na zewnątrz, to mamy ciemną ścianę. Jeżeli otworzymy przysłonę, to mamy owszem widoczną ścianę, ale mamy prześwietlone to, co jest za oknem.
Niemniej w tym momencie interesuje nas właściwie tylko ściana, a więc się okazuje, że przy przysłonie f3.4 dostępnej tutaj, bazowym ISO 200 oraz 1 125 sekundy, to jest czas otwarcia migawki, ta 1 125 sekundy, ta ekspozycja jest w miarę przyzwoita. Dzięki temu możemy zachować po prostu bardzo dużą spójność, jeżeli chodzi o naświetlenie zdjęcia. Czyli jeżeli chcielibyśmy wykonać kilka zdjęć, które potem składamy w jedną całość, to użycie tego trybu będzie sensowniejsze. Zdjęcia będą miały po prostu tą samą jasność. A teraz chciałem Wam wspomnieć o chyba największej przewadze, jaką ma aparat fotograficzny nad telefonem. Jest to dużo większa stabilność ujęć. Zwróćcie uwagę, że trzymając aparat w ten sposób i operując po prostu całym swoim ciałem, możemy ustawić go znacznie łatwiej i znacznie bardziej precyzyjnie, jeżeli chodzi o tą geometrię. Mamy tutaj też włączone takie linie pomocnicze. Widzicie, to są takie cztery linie w sumie, które się przecinają w czterech punktach. I to nam pomaga zachować też tą właściwą geometrię. Tutaj chwyt jest dużo bardziej stabilny. Dzięki temu też dużo trudniej jest zrobić poruszone zdjęcie. Po prostu aparatem robi się zdjęcia nieporównanie łatwiej i nieporównanie wygodniej. Dodatkowo obiektyw, który znajduje się w aparacie tego typu, takiej konstrukcji, zazwyczaj ma nieporównanie większe możliwości optyczne od obiektywów, które mamy w telefonie, a więc możemy objąć nim też znacznie większy zakres, możemy nim objąć znacznie większy obszar, ale też w razie czego, jeżeli nie możemy gdzieś podejść, a potrzebujemy, możemy sobie po prostu mocno przyzoomować i zwróćcie, jakie to ma możliwości. Telefonem, jeżeli chcemy zrobić przyzoomowanie, to mamy do wyboru właściwie wyłącznie zoom elektroniczny, który jest niczym innym jak elektronicznym, sztucznym powiększaniem obrazu, który wpada przez obiektyw. A więc stosując zoom elektroniczny, zawsze mocno tracimy na jakości. W tym wypadku nie tracimy na jakości nic, dlatego że zoom dokonuje się na poziomie optyki, na poziomie obiektywu. I to jest ogromna przewaga aparatów tego typu. A więc powiem Wam, że do pracy, do swojej własnej pracy, pod względem wygody, pod względem użyteczności, aparat tego typu jest naprawdę dobrym rozwiązaniem, bo raz, że ogólna jakość zdjęć będzie dużo większa, dwa, że będzie nam je dużo łatwiej zrobić, mamy dużo stabilniejszy uchwyt, dwa, że jeżeli gdzieś chcielibyśmy podejść, a nie możemy, bo na budowie różnie bywa, czasami jest jakiś bałagan, czasami są różne inne przeszkody, dla których gdzieś podejść nie możemy, a bardzo byśmy chcieli, nie ma problemu, zoomujemy, już coś widzimy z bliska.
Ma to również znaczenie, jeżeli gdzieś po prostu nie możemy sięgnąć, potrzebujemy zrobić zdjęcie jakichś detali, nie wiem, rurek, jakiejś instalacji tego typu, to też z telefonem będziemy mieli tylko pewien ogólny obraz. Tutaj możemy sobie fotografować szczegóły. Dużo łatwiej, dużo prościej. Mówiłem do tej pory właściwie wyłącznie o zaletach posiadania dodatkowego aparatu fotograficznego, czyli urządzenia, które jest specjalnie przystosowane do robienia zdjęć. Ma ono wszakże jedną wadę. Jest to po prostu dodatkowy sprzęt, dodatkowa rzecz, którą trzeba ze sobą zabrać, o której trzeba pamiętać, którą gdzieś musimy trzymać, która zajmuje też jakieś miejsce. Niemniej moim zdaniem jest to niewielka niedogodność i zalet z posiadania aparatu jest dużo, dużo więcej. Chciałbym jeszcze na koniec nadmienić, że tego typu aparat jest stosunkowo dużym rozwiązaniem jak na tak zwane aparaty kompaktowe. Aparat kompaktowy może być dużo mniejszy, nie musi mieć takiego dużego obiektywu, może mieć wymiary i formę tak małą, że zmieści się w kieszeń. To wszystko zależy po prostu od tego, czego oczekujemy od aparatu. Jeżeli chcemy, żeby miał zaawansowaną optykę i duże możliwości optyczne, na przykład możliwości takiego zoomowania, jak pokazałem przed chwilą, to jesteśmy skazani na taki aparat. Jeżeli nie jest to niezbędne do naszej pracy, możemy sobie wybrać dużo mniejszy model, który się zmieści w dużo mniejszy futerał i może się na przykład zmieścić w naszej kieszeni. Jest to wygodniejsze rozwiązanie, ale coś za coś. Jeżeli chcemy jednak pójść jeszcze o krok dalej i spowodować, żeby zdjęcia, które robimy, były jeszcze lepsze, możemy pomyśleć o zakupie aparatu z półki profesjonalnej. Ale powiem Wam od razu szczerze, że jeżeli nie siedzimy mocno w fotografii, jeżeli nie jest to nasze hobby i nie znamy się na tym dobrze, zyski z posiadania takiego aparatu nie będą wielkie. Albo mogą być żadne. Bardzo często lepszym rozwiązaniem, dużo tańszym, który zajmuje też znacznie mniej czasu, jest wynajęcie kogoś, kto zajmuje się tym zawodowo. Wszelako, jeżeli byśmy jednak myśleli o zakupie sprzętu z wyższej półki niż amatorska, to przede wszystkim warto zwrócić uwagę na to, żeby był to sprzęt umożliwiający wymienne montowanie obiektywów. Ten obiektyw mogę sobie po prostu odkręcić i na jego miejsce wmontować dowolny inny w zależności od potrzeb. Oczywiście możemy się od razu domyśleć, że jest to rozwiązanie nieporównanie droższe. I powiem Wam, że tak naprawdę powinniśmy myśleć o wydatku kilkunastu tysięcy złotych, dlatego że aparat jest tylko jednym z wydatków. Dużo ważniejszą sprawą, jeżeli chodzi o zawodową fotografię, są obiektywy. Odpowiednio dobre jakościowo i pod względem możliwości obiektywy są po prostu drogie i bywają czasami droższe od samych aparatów. Dlatego lepszym rozwiązaniem często jest wynajęcie kogoś, kto się tym zajmuje zawodowo. Będzie nas to kosztowało dużo mniej czasu i dużo mniej pieniędzy i osiągniemy lepszy efekt.
Więcej o obiektywach i w ogóle o fotografii opowiadam na swoim kanale. Jeżeli sobie wrzucicie w wyszukiwarkę Przemysław Igiel, czyli moje imię i nazwisko, to znajdziecie tam mój kanał, który traktuje ogólnie o fotografii. Zamieszczam tam też dużo testów obiektywów. Mówię o tym, dlaczego obiektyw jest tak ważnym elementem fotografii. Można sobie zobaczyć, jak one się potrafią między sobą różnić, jak różną jakość potrafią mieć, która w decydujący sposób wpływa na osiągane przez nas efekty. Ale szybciej znajdziecie mój kanał klikając w kartę albo klikając w link na dole w opisie pod filmem. Jest jeszcze jeden bardzo ważny element, który może Wam pomóc nawet wtedy, kiedy macie taki zwykły aparat, powiedzmy z półki konsumenckiej, który pokazywałem wcześniej. Tym elementem, który będzie bardzo pomocny i który pomoże Wam robić jeszcze bardziej dokładne zdjęcia, jest statyw fotograficzny. Statyw fotograficzny nie musi być drogi. Tak naprawdę zawodowe statywy fotograficzne też potrafią kosztować tysiące złotych, ale w tym przypadku widzicie tutaj statyw, który kosztuje 120 złotych. Jest naprawdę bardzo przyzwoity. Jego wielką zaletą jest to, że jest lekki i poręczny. Ale już taki statyw umożliwi nam wykonywanie zdjęć z dużo większą precyzją i też z dużo większą wygodą. Jaki jednak będzie zysk z posiadania drogiego aparatu i drogiego obiektywu względem takiego obiektywu, powiedzmy, z półki konsumenckiej? Te aparaty są przede wszystkim dużo bardziej zaawansowane technologicznie. Jednym z elementów, który ma dość duży wpływ na jakość obrazu, jest matryca, czyli sensor, czyli ten element elektroniczny, który łapie światło, później go przetwarza i w wyniku którego powstaje zdjęcie cyfrowe. Jedną z zalet posiadania większych sensorów jest to, że tak zwany zakres dynamiczny, czyli to jest ten obszar, który zarówno nasze oko, jak i aparat widzi od całkowitej czerni do całkowitej bieli. Ten zakres dynamiczny tutaj jest szerszy. Powiem Wam, że w ogóle w tej chwili na obecnym poziomie zaawansowania technologicznego w fotografii nie istnieje żaden sensor, który powiedzmy widziałby dokładnie tak jak ludzkie oko. Jeszcze do tego nie doszliśmy. Ludzkie oko ma dużo większe możliwości, widzi dużo więcej w cieniach i dużo więcej w takich obszarach bardzo jasnych niż elektronika w aparacie. O tym musimy pamiętać też. Jest to jeden z bardzo ważnych elementów, które każdy fotograf, szczególnie zawodowy, musi dobrze rozumieć i do których musi przykładać dużą wagę, żeby zrobić dobre zdjęcia. W zawodowym robieniu zdjęć budynków, architektury, ale w szczególności wnętrz, stosuje się tak naprawdę bardzo wiele technik, które umożliwiają osiąganie profesjonalnych rezultatów. Jeżeli widzieliście kiedyś zdjęcia pięknych apartamentów, wnętrz pięknych apartamentów, które są wystawione na sprzedaż, to musicie wiedzieć, że proces zrobienia takiego zdjęcia to jest długi proces i jest on dość skomplikowany. Technik na uzyskanie odpowiedniego efektu jest bardzo wiele i tak naprawdę większość fotografów, którzy się tym zajmują, wypracowali jakąś swoją własną, często unikalną metodę, dzięki której osiągają takie, a nie inne efekty.
Jedną z najważniejszych kwestii, o której powinniśmy pamiętać, jeżeli chcemy robić zdjęcia na poziomie profesjonalnym, jeżeli już się sami chcemy za to zabrać, jest to, żeby robić zdjęcia w formacie RAW. To jest format nieskompresowany, który zawiera znacznie, znacznie więcej informacji o obrazie, o zdjęciu niż docelowy format JPEG. Do otwarcia pliku RAW potrzebujemy zazwyczaj wyspecjalizowanego oprogramowania, jak na przykład Adobe Lightroom albo SILKYPIX Developer Studio albo Affinity Photo, ale dzięki temu możliwości obróbki tego zdjęcia są nieporównanie wyższe niż wtedy, kiedy byśmy chcieli obrabiać plik zapisany w formacie JPEG. Wracając jeszcze na chwilę do technik, dzięki którym uzyskujemy takie profesjonalnie wyglądające zdjęcia wnętrz w szczególności, jak wspomniałem, to każdy fotograf ma jakieś swoje wypracowane. Często posługuje się na przykład lampami błyskowymi, którymi w odpowiedni sposób doświetla te fragmenty albo i całą przestrzeń, którą właśnie należy doświetlić, gdzie światła jest troszeczkę mniej, ale żeby to wyglądało dobrze i naturalnie, to raz, że trzeba to zrobić w bardzo umiejętny sposób, bardzo szczegółowo dobierając urządzenia, czyli właśnie lampy i ustawiając je w całej tej przestrzeni, ale potem też zazwyczaj wymaga to dość zaawansowanej i złożonej obróbki w postprodukcji, dlatego że niezwykle rzadko się zdarza, żeby samo proste doświetlenie lampą danej przestrzeni dało pożądany efekt. Zazwyczaj jest to tylko pewien etap w osiąganiu tego efektu. Oczywiście nie trzeba używać lamp, to jest tylko jedna z możliwości. Bardzo często fotografowie używają obróbki typu HDR, czyli High Dynamic Range. Jest to coś, co często mamy dostępne w jakiejś podstawowej formie, nawet w naszych telefonach, taka funkcja. Generalnie ona zmniejsza właśnie różnicę pomiędzy obszarami ciemnymi i jasnymi. Jednak żeby to wyglądało dobrze i profesjonalnie, to te algorytmy muszą być najwyższej jakości i oczywiście można je znaleźć, ale w oprogramowaniu najwyższej klasy. To już wszystko, co chciałem Wam dzisiaj powiedzieć. Mam nadzieję, że było to pomocne i interesujące. Dziękuję Kamilowi za zaproszenie. Zapraszam do subskrybowania jego kanału, czyli tego, na którym właśnie jesteście. Oczywiście zapraszam do mnie, jeżeli chcielibyście skorzystać na przykład z moich usług. Jest taka możliwość. Zapraszam do kontaktu. Wszystkiego dobrego. Dziękuję. Do zobaczenia.